Robimy kawkę. Fajnie było tak z samego rana wyjść na spacer. Będziemy teraz jakoś tak 5 razy w tygodniu chodzić na takie spacery z rana, bo Dominik miał zabieg i ma szwy i nie może biegać, a on zawsze rano biegał sobie 5 razy w tygodniu i teraz będzie chodził na takie szybsze spacery i stwierdziłam, że się do niego dołączę. Fajnie będzie tak z samego rana wyjść na zewnątrz, trochę tej energii ze świata pochłonąć, jakkolwiek to brzmi, po prostu wiecie, słońce teraz, jest fajna pogoda, robi się wiosna, więc fajnie będzie trochę wyjść, chociaż chwilę się przejść. Wiadomo, z SPF-em. I też wzięłam sobie butelkę z wodą i wypiłam bardzo dużo tej wody. Wypiję wodę przed kawą, bo normalnie zawsze piję najpierw kawę, a teraz dla odmiany fajnie to wyjdzie. Nadal mamy jeszcze mleczko z promocji, więc wszystko jest idealnie, kawusia będzie przepyszna. Dzisiaj mamy sobotę, czyli mój ulubiony dzień, poranna kawka w dużym kubku. Ja dzisiaj zamierzam nagrać parę rolek na Instagrama, ogarnąć troszkę posty, bo dawno nic nie wrzucałam. Mam kilka pomysłów na to. Wieczorem wychodzę się spotkać na miasto. Tak to po prostu będę sobie trochę działać w domu. Jutro będę miała bardziej aktywny dzień, bo mam cały odcinek fajny do nagrania z pysznym jedzeniem i już nie mogę się doczekać. Nagrałabym go dzisiaj, jakbym nie wychodziła, bo tam wszystkie posiłki będę pokazywać, jak przygotowuję. I musimy trochę jeszcze przez ten weekend w domu posprzątać, także pewnie sobie to rozbiję na 2 dni, żeby nie spędzić po prostu połowy dnia na sprzątaniu, ale muszę, kurczę, wymyślić coś lepszego na to, żeby nie sprzątać w weekendy, bo jak na przykład weźmiecie się w sobotę za sprzątanie, to nagle tracicie, nie sprzątacie pół dnia, ale wiecie, no tutaj coś sprzątacie, coś was rozprasza. Sprzątanie to jest taki proces, że ja zawsze coś w trakcie oglądam, słucham, więc ten czas się automatycznie wydłuża i nagle nie ma połowy soboty przez sprzątanie, więc gdzieś muszę zaplanować to, żeby te większe porządki robić na przykład w piątek. Robimy przedśniadanie, czyli szybką granolę z patelni z sojowym jogurtem i będę się potem brała do nagrywek. To jest słodzik. Taki jogurcik mam. W końcu mam ładne światło w weekend, ale jeszcze pada tak trochę nie z tej strony, co bym chciała, bo robi się przez okno taki pasek i trochę mi to przeszkadza, więc chyba chwilę poczekam z tymi nagrywkami. Słońce sobie przejdzie od tej strony, żeby mi świeciło fajnie tutaj. Mam nadzieję, że to nie będzie błąd, więc prawdopodobnie zajmę się teraz czymś innym. Do tego takie chrupki sojowe. I tak naprawdę tyle, bo do tego jeszcze jabłuszko umyję i nawet nie chce mi się wkrajać. Przypomniało mi się, że mam w zamrażarce taki deser przygotowany, który robiłam chyba tydzień temu. To są takie chrupki sojowe w czekoladzie.
Mam gdzieś spisany przepis, więc muszę go po prostu odnaleźć. I mega fajne wyszły. Taki batonik czekoladowy z chrupkami sojowymi. I to są takie chrupki, wiecie, no one mają normalnie białeczko, to jest soja. Myślę, że fajna przekąska, taki batonik na drogę, czy jako przekąska do śniadania, na deser.
Na śniadanie rozgniatam bardzo dojrzałego banana, dodaję olej, dodaję mleko roślinne, dodaję ocet, do tego słodzik, trochę soli i proszek do pieczenia i takie placki wymieszane smażę na rozgrzanej patelni z odrobiną oleju w sprayu, ale po każdym placku dodaję do masy trochę kakao. Możecie dawać 1/3 łyżeczki, 1/4 albo 1/2 nawet, jeśli lubicie mocno, mocno czekoladowe, kakaowe placki. I te placki wychodzą coraz ciemniejsze i układam je od najciemniejszych do najjaśniejszych. Polewam czekoladą, posypuję jagodami i gotowe.
Zrobiłam placki i one są zrobione na tej zasadzie, że na dole jest najciemniejszy, tutaj jest najjaśniejszy. I wyglądają bardzo smakowicie. Do tego jagódki, czekolada i jemy.
Mamy super potrawkę. Na patelni rozgrzewam olej i dodaję ziele angielskie i liście laurowe, do tego cebulka pokrojona w piórka. Chwilę podsmażam i dorzucam pieczarki, boczniaki, marchewkę i soczewicę. Wszystko chwilę smażę, dolewam wodę, dolewam mleko roślinne, dodaję płatki drożdżowe, przyprawy, sól, pieprz i podaję z ugotowanymi ziemniakami z koperkiem. Sztos obiad.
Mam już moje żarcie. Dzisiaj wyjątkowo fotografowałam porcję Dominika. Cebulka, marchewka, pieczarki, boczniaki, soczewica i mam teraz ziemniaczki z koperkiem. Jakie pyszne. W ogóle nie czuć tutaj tej soczewicy, bo pieczarki i boczniaki przyprawami robią całą robotę. Ta cebulka z zielem angielskim i liściem laurowym, więc jeżeli, nie wiem, chcecie przemycić soczewicę w daniu, no to to jest super potrawka z ziemniaczkami z koperkiem. Wow. Ziemniaczki oczywiście zrobiłam z wegańskim masłem kupionym w Netto. Dodałam trochę mleka roślinnego i sól, no i koperek na górę. Idę sobie to zjeść, zasłonię sobie zasłony, włączę sobie coś na laptopie, porobię coś odmurzającego.
Zrobiłam sobie ostatnio zamówienie z Rossmanna i pokażę Wam kilka rzeczy. Zamówiłam sobie takie płatki pod oczy i taką maseczkę w płachcie, bo miałam ochotę zrobić sobie coś takiego. Podobno są bardzo fajne, więc zaraz przetestujemy. Ulubione żeliki w dużej pojemności na promce były. Pianka do golenia, pianka do mycia twarzy.
Nakładam na to od razu maskę w płachcie. Będę miała po prostu te płatki pod maską. Ja nie umiem nakładać maski w płachcie.
Tym się zawsze tak śmiesznie wygląda. Normalnie nie kupuję masek w płachcie, wolę mieć takie kupione w dużym opakowaniu, ale miałam ochotę, bo widziałam polecenie tej maski, a była tania, chyba 4 zł albo 5, więc na maskę w płachcie to tanio. I tak wygląda. Jestem już po maseczce, nałożyłam sobie z powrotem SPF-a, bardzo grubą warstwę Carmexu na usta, bo mam mega wysuszone przez tę opryszczkę, która teraz po prostu raną, która się goi. Muszę sobie naładować słuchawki, bo będę jechać tramwajem długo, a bez słuchawek, bez muzyki. No i się powoli będę szykować. Ale w ogóle jak gotowałam, to oczywiście zdążyłam się zaciąć i mam plaster, który mi się cały czas odkleja, bo jest w takim miejscu. Też tutaj sobie, jak obierałam ziemniaki, starłam kawałek paznokcia. Czym więcej gotuję, tym więcej ran bojowych mam. Chodzę na miasto z Beatą, z którą miałam się spotkać kilka lat temu. Obydwie mieszkałyśmy w Krakowie i umawiałyśmy się na to spotkanie, które ostatecznie nie dochodziło do skutku. Później Beata się przeprowadziła. Później, długo, długo później ja się przeprowadziłam do Warszawy. Ona teraz też się przeprowadziła do Warszawy jakiś czas temu. W końcu się zgadałyśmy i mam nadzieję po prostu, że nic się nie wydarzy, że nie wiem, że tramwaj się nie rozwali. Po prostu mam nadzieję, że już nam się uda spotkać. Idziemy do Wegandy na żarcie. Ja byłam w Wegandzie już raz i było fajnie bardzo. Jest taka piękna pogoda. Schabowy. I Beatka. Witam Was z Beatą. Spotykamy się od ilu lat? 4?
Spokojnie trzech.
No i się nie udało, ale w końcu jesteśmy obie w Warszawie i się udało, także zostawiam Wam namiary na Beatkę w opisie i koniecznie tam wchodźcie, jak chcecie Instagrama rozwinąć, ona Was nauczy, ona Wam da wiedzę, Ja Wam tylko rozrywkę dam i przepisy.
Tak.
U niej szukajcie wiedzy. <laughs> Idziemy do Carrefoura na zakupy, na wyprawkę wegańską dla tej pani.
No, przyda się.
Znalazłam Beyond Burgera za 20 zł i biorę. Pierwszy raz widziałam stacjonarnie Beyond Burgery i nie mogłam się oprzeć. Są zamrożone, więc pójdą do zamrażarki i zjemy na specjalną okazję. <laughs> Mamy kotlety sojowe. Piękna Warszawka nocą. I ogarnę najpierw te rzeczy, które tutaj zostawiłam, nieuporządkowane, bo chcę jutro przyjemnie zacząć dzień, więc musi być też przestrzeń ogarnięta.
W łazience strasznie szumi wentylacja, więc nie wiem, czy jest sens, żebym mówiła. Ja teraz się biorę za zmycie wszystkiego, co mam na twarzy. Zaczniemy od tego, że kupiłam sobie takie plastry do depilacji twarzy, bo mam tutaj nad wargami, nie wiem, czy nazwać to wąsik, ale po prostu więcej włosów i ostatnio mi zaczęły przeszkadzać, więc sobie to przetestujemy, czy to działa i czy to mi się podoba, jak to działa. Użyję znowu tego kremu. To jest krem, który super działa na jakieś takie, wiecie, zaskórniki czy coś w tym stylu, tylko trzeba regularnie stosować przez parę dni minimum, tak regularnie, 2 razy dziennie, bo mam całe czoło jakieś takie zasypane, nie wiem, o co chodzi i zaczęłam też przez to wycierać twarz ręcznikami papierowymi jednorazowymi. Nie wiem, staram się wykluczyć wszystkie możliwe przyczyny tego. Ten kremik mam nadzieję, że mi pomoże, ale zaczynamy od tego i się cykam, żeby to nie bolało. To są takie dwa plasterki. Mam to rozgrzać w dłoni i sobie tutaj przyłożę i to zrobimy. Tylko sobie zepnę włosy najpierw. Miałam tam rozgrzać w dłoniach. Wkładamy tu. A, jakie to jest mocne! Wow! Jestem cała zaczerwieniona, a uważam, że efekt jest średni, bo tutaj na przykład nie udało mi się tak zrobić, jak chciałam. Ja teraz idę się przebrać w dresy, bo jestem w jeansach, a nie chcę być w jeansach i siadam do kompa.
But I don't wanna jinx it, babe.